Witajcie, Moji przyjaciele! Dzisiaj znowu pobawimy się w szukanego. Mam dla Was małą niespodziankę. W dzisiejszym filmiku będziemy mieli za zadanie odnaleźć mojipops z kolekcji Sport. Mojipops uwielbiają uprawiać sport. A Wy? Jaki jest Wasz ulubiony? Podzielcie się tym ze mną w komentarzach. Dzisiaj też poszukamy mojipops z kolekcji Travel. Możemy podróżować samolotem, autem, pociągiem. Czyżbyś cierpiał na chorobę morską? Rozumiem cię, ja też. Młodzi przyjaciele, jesteśmy już w pełni gotowi. Zaczynamy nasze poszukiwania? Tutaj odnajdziecie wizerunki zagubionych mojipops. Dobrze je sobie zapamiętajcie, jest ich tyle, że czasami nawet ja się gubię. Nie zapomnijcie o tym, że każdy mojipop ma dwa kolory. Waszym zadaniem jest odnaleźć je wszystkie. A czego potrzebujemy, aby udać się w podróż? No jasne, bagaż. Bagaż jest bardzo ważny. Hmm, gdzie się może podziewać Siuci? Moji przyjaciele, oto nasza Siuci. Jak dobrze ci w niebieskim. Teraz kolej na znalezienie twojej wersji właśnie w tym kolorze. E, Siuci ma rację. E, cóż za sytuacja. Lepiej by było cię poszukać. Jeśli się poddajesz, zabawa nie ma sensu. No, z ciebie zawsze taki żartowniś. Kontynuujemy poszukiwania mojipops z kolekcji Sport. Naszym zadaniem będzie znalezienie Lancy, zwycięskiego trofeum Winzy, najdzielniejszej deskorolki Slupri, napoju energetycznego Triki, super rakiety Teny i Lindsay. Otwórzcie szeroko wasze moji oczka, one mogą być wszędzie. Ciekawe, ile to mojipops Sport uda wam się odnaleźć w ciągu trzydziestu sekund. A, czas ucieka. Przyjaciele, widzicie ich? Wydaje mi się, że udało mi się już dostrzec kilku z nich. I to w wielu kolorach. Czas minął! Ciekawe, kogo udało wam się odnaleźć. Lindsay, Lancy i Tenny. Trzy mojipops Sport. Świetnie! E, zaraz, zaraz. Pomyłka, sześć mojipops Sport. Tenny, e, co się dzieje? Nie smuć się. Wcale nie przegrałeś. Wszyscy są zwycięzcami. Możesz teraz wspólnie z nami pobawić się w szukanego. Widzę, że jesteś w pełni gotowy, aby rozpocząć poszukiwania mojipops Travel. Mojipops Travel uwielbiają podróże. Ich pasją jest odkrywanie nowych miejsc. Czyżby wyruszyli gdzieś daleko? <laughs> Coraz trudniej za nimi nadgonić. Co to za odgłosy? Kto się tutaj podziewa? No tak, to przecież samolot Aero. To bardzo ciekawski mojipop. Lubi na wszystko patrzeć z góry. Aero potrafi latać tak wysoko niczym ptak.
Hmm, coś mi się wydaje, że twój brat, zielony brat bliźniak, też jest gdzieś tutaj na górze. Sunny, Fluffy? Otwórzcie swoje moji oczka. Na pewno gdzieś go tutaj znajdziemy. No dobrze, niebo mamy pod kontrolą. To kto nam jeszcze pozostał? Spójrzcie, robią sesję fotograficzną, ale frajda. Chyba autorowi spodobało się to zdjęcie. A, przecież to Kliki! Kolejny Mojipop Travel. Kliki nie przepuści żadnej okazji. Zawsze chce mieć wszystko sfotografowane. Dobrze, zostawiam cię, abyś mógł spokojnie kontynuować twoją sesję. Moji przyjaciele, spójrzcie! Fioletowy Kliki też dołączył do zabawy. Dwa w cenie jednego. Słuchaj, Kliki, nie widziałeś może pozostałych Mojipop Travel? Racja, Floty przecież uwielbiają wodę. Dzięki, Kliki. Uwielbiam zabawy w basenie, to niesamowita frajda. Grają w piłkę wodną, cóż za refleks. I Floty też tam są. Jupi! Nie, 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 Floty. Zdążyłam już ciebie zauważyć, ty mały psotniku. No więc pozostało nam jedynie znaleźć Mojipop Travel na kółkach. Samochód Carlo i pociąg Travel. Widzicie ich? Tam są! Robią wyścigi. To fani szybkiej jazdy. To sztafeta. Cóż za emocje! Travel nie cierpi przegrywać. Carlo jest przeszczęśliwy. Właśnie zgarnął trofeum. A oto nasza Winzy, kolejny Mojipop Sport. Brakuje nam już tylko dwóch, Trickiego i Slupriego. Ciekawe, ile wam zajmie czasu ich odnalezienie. Mojipops z chęcią wam pomogą. Brawo! Udało wam się ich znaleźć w rekordowym tempie. Misja zakończona. Znaleźliśmy już wszystkie Mojipops Sport i Travel. Sądzę, że moglibyśmy to uczcić, organizując mega sportową wycieczkę. Co wy na to?
I tutaj kończy się nasza zabawa w szukanego. Jesteście w nią naprawdę coraz lepsi. Jeżeli dobrze się z nami bawiliście, nie zapomnijcie polubić obejrzanego filmiku. Którego z Mojipopów było najciężej odnaleźć, a którego najłatwiej? Podzielcie się tym z nami w komentarzach, a jeżeli macie ochotę na więcej wspólnych przygód, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Mamy jeszcze wiele Mojipopów do odnalezienia. Wysyłam Wam mega Moji buziaka. Do zobaczenia w następnym odcinku.